Szkoła Awans w Jędrzejowie to placówka z ponad dwudziestoletnią tradycją kształcenia dzieci i młodzieży. Stawiamy na uzyskanie najwyższych kwalifikacji ogólnokształcących i zawodowych, które są dostosowane do wymagań aktualnego rynku pracy. Od kilku lat jesteśmy szkołą kształcącą uczniów różnej narodowości, dzięki czemu mamy niezwykłe doświadczenie w kreowaniu indywidualizacji procesu nauczania. W dydaktyce i wychowaniu kierujemy się nowatorskimi metodami oraz stawiamy na najwyższą jakość. Szkoła wyposażona jest w innowacyjny i nowoczesny sprzęt niezbędny do zdobywania wiedzy i uzyskania kwalifikacji. Do dyspozycji uczniów pozostają profesjonalne pracownie ogólnokształcące, nowoczesna pracownia językowa, komputerowa i gastronomiczna. Stawiając na atrakcyjne kierunki kształcenia, proponujemy naukę w technikum i szkole branżowej. Technikum to oferta na kierunkach: technik żywienia i usług gastronomicznych, technik programista, technik informatyk. Technik żywienia i usług gastronomicznych to zawód, który łączy w sobie umiejętności kucharza, doradcy żywieniowego i organizatora usług gastronomicznych. Uczeń tego kierunku zdobywa umiejętności oceniania jakości żywności, dobierania parametrów jej przechowywania, sporządzania potraw, dekorowania, porcjowania i serwowania zgodnie ze sztuką obsługi konsumenta. Potrafi zaplanować i ocenić sposób żywienia różnych grup ludności, zorganizować produkcję gastronomiczną, jak również zaplanować i zrealizować usługi gastronomiczne. Technik informatyk przygotowuje stanowiska komputerowe z urządzeniami peryferyjnymi do pracy, diagnozuje je i naprawia. Projektuje lokalne sieci komputerowe i administruje nimi. Tworzy strony internetowe i bazy danych oraz administruje nimi. Technik informatyk to zawód umożliwiający podjęcie pracy w niezwykle prężnie rozwijającej się branży. Dziś niemal każde przedsiębiorstwo i urząd uzależnione są od sprzętu I T i sieci informatycznych, w związku z czym zapotrzebowanie na specjalistów z tej branży jest ogromne. Technik programista zajmuje się projektowaniem, programowaniem i testowaniem programów komputerowych, w tym aplikacji webowych. Potrafi administrować bazami danych, projektować elementy graficzne wykorzystywane w witrynach i aplikacjach komputerowych.
Cześć, jestem Ochbot, a to moi znajomi, Awans i Awansik.
Jesteśmy robotami i będziemy pomagać uczniom w zgłębianiu tajników programowania i robotyki.
Szkoła Awans oferuje również możliwość odbycia praktyk zagranicznych oraz bezpłatnych stażów i kursów doszkalających. Szkoła posiada bogatą ofertę zajęć dodatkowych. Turnieje szachowe, piłki nożnej i siatkowej, które pozwalają uczniom doskonalić i rozwijać swoje pasje, umiejętności i zainteresowania. Szkoła to nie tylko nauka, ale również wspólne wyjścia, wycieczki, przeżywanie nowych przygód, poznawanie świata i zwiedzanie interesujących miejsc. Wysoka jakość kształcenia, indywidualne podejście do ucznia, stosowanie nowoczesnych i kreatywnych metod nauczania to wszystko znajdziesz w szkole Awans w Jędrzejowie. Zapraszamy na nasze social media, gdzie znajdziecie o nas więcej informacji. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia już wkrótce.